Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale i zapraszam na nowy materiał. Parzęczew to niewielka miejscowość na terenie dzisiejszego powiatu zgierskiego. Przez wiele lat Parzęczew posiadał prawa miejskie, ale po powstaniu styczniowym zostały mu one odebrane, co sprawiło, że dzisiaj jest to wieś, chociaż zabudowa przypomina bardziej typowe małe miasteczko. Wprawdzie aktualnie trwają starania podejmowane przez miejscowe władze o odzyskanie praw miejskich, ale dzisiaj nie o tym, chociaż historia Parzęczewa zawiera wiele naprawdę ciekawych wątków, w tym także lotniczych, bo to właśnie w Parzęczewie pod koniec dziewiętnastego wieku został ochrzczony jeden z wybitniejszych oficerów polskiego lotnictwa z okresu wojny tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, człowiek, który mimo iż nie musiał, to nie migał się od wykonywania lotów, a mianowicie Edmund Jungowski. Być może kiedyś uda mi się zgromadzić wystarczająco dużo materiału, by opowiedzieć tu na kanale także i o jego losach, ale dzisiaj chciałbym skupić się na nieco innej historii związanej z Parzęczewem. Otóż w trakcie kampanii wrześniowej jedną z jednostek lotniczych, które uczestniczyły w działaniach bojowych prowadzonych na terenie dzisiejszego województwa łódzkiego, była trzydziesta druga Eskadra Rozpoznawcza, która wchodziła w skład lotnictwa Armii Łódź. Eskadra wywodziła się w prostej linii od eskadry utworzonej przy dywizji strzelców generała Lucjana Żeligowskiego, która powstała w październiku tysiąc dziewięćset osiemnastego roku na Kubaniu, stając się tym samym pierwszą jednostką lotniczą w historii polskiego lotnictwa wojskowego. Po wielu perypetiach lotnikom udało się otrzymać od Francuzów pierwszy samolot, o którym jakiś czas temu na kanale pojawił się osobny materiał, do zapoznania się z którym serdecznie Państwa zapraszam. Minęły lata i po wielu przemianach, jakie zachodziły w polskim lotnictwie wojskowym w okresie międzywojennym, dziesiąta Eskadra Wywiadowcza stała się trzydziestą drugą Eskadrą Liniową, wchodzącą w skład Poznańskiego trzeciego Pułku Lotniczego. W przededniu wybuchu drugiej wojny światowej eskadra była wyposażona w samoloty P Z L dwadzieścia trzy Karaś. Dowódcą eskadry był kapitan obserwator Mieczysław Ryszkiewicz. Początkowo planowano, że trzydziesta druga Eskadra razem z jeszcze jedną jednostką trafi na węzeł lotniskowy nieopodal Tuszyna, skąd obie eskadry miały przeprowadzać regularne uderzenia na stanowiące zagrożenie dla Armii Łódź, dowodzonej przez generała Juliusza Rómmla, niemieckie kolumny pancerne i zmotoryzowane, ale po opanowaniu Słowacji przez Niemców i dołączeniu tego państwa do grona sojuszników trzeciej Rzeszy sytuacja uległa zmianie.
Zamiast do rejonu Tuszyna trzydziesta druga Eskadra trafiła do miejscowości Sokolniki. No i tutaj należy się drobne wyjaśnienie od prawie że lokalsa. Nie mylmy Sokolnik Las, nazywanych czasami miastem ogrodem, chociaż o ile pamiętam, to Sokolniki Podłódzkie praw miejskich nie posiadają, z miejscowością Sokolniki Parcela, na terenie której znajdowało się lądowisko polowe wykorzystywane przez trzydziestą drugą Eskadrę. Ciekawy opis owego lądowiska przedstawił Stanisław Frączek w swoim liście do doktora Jerzego Pawlaka, jednego z pierwszych badaczy wrześniowych dziejów polskiego lotnictwa. A zatem jak to lotnisko wyglądało? Lotnisko Sokolniki było polem po zrzętej kończynie o suchym i twardym podłożu, nieznacznie opadającym w kierunku południowym, z tym, że pas długości około dwustu metrów przylegający do drogi był w poziomie wyrównany. Pole wzlotów przylegało wzdłuż drogi z folwarku Sokolniki do wsi Czerchów. Pas startowy przebiegał blisko drogi gęsto obsadzonej rozłożystymi jesionami. Starty i lądowania odbywały się na kierunkach wschodnim i zachodnim. Samoloty ustawiono prostopadle do linii startu. Część kadłuba z usterzeniem stała na drodze, a kabina i skrzydła pod osłoną konarów drzew. Dodatkowo maskowano samoloty gałęziami olchy rosnącej przy pobliskich stawach. Miejsce składowania bomb i amunicji znajdowało się między groblą stawu a rowem. Gęsto rosnące tu olchy dawały osłonę przed lotnictwem nieprzyjacielskim. Skrzynie z amunicją i stos bomb były przykryte prezentowymi płachtami. Paliwo lotnicze było przechowywane w beczkach i składowane na drodze w pobliżu samolotów. Zakwaterowaniem dowództwa eskadry i personelu, około stu sześćdziesięciu ludzi, był pałac i niektóre budynki gospodarcze. Namiot operacyjny stał przy pałacu. Żołnierze kompanii lotniskowej byli zakwaterowani w stodole i szopach dworskich. W jednej z nich mieściła się kuchnia polowa i magazyn żywnościowy. W pobliżu stawu zainstalowano radiostację eskadry. W alei parku obsadzonej wysokimi kasztanami stały samochody rzutu kołowego i motocykl z przyczepą. Dowóz personelu na lotnisko samochodami terenowymi łazik lub wozem konnym. Samochód sanitarny przy drodze na wschodnim skraju pola startowego. Przyczepa foto po drugiej stronie drogi vis-a-vis sanitarki. Obronę przeciwlotniczą czynną stanowiły dwa działka czterdzieści milimetrów przeciwlotnicze, usytuowane po obu bokach lotniska w kierunku północnym i południowym, częściowo ukryte w zaroślach. W pobliżu składowiska bomb było stanowisko przeciwlotnicze C K M. Środkami obrony przeciwlotniczej biernej były cztery krótkie okopy o linii łamanej, położone po drugiej stronie drogi, osłonięte konarami drzew.
Ochronę lotniska stanowiły posterunki wartownicze kompanii lotniskowej zamykające ruch publiczny na drodze przy lotnisku, zarówno od strony Czerchowa, jak i folwarku Sokolniki. Oddzielne posterunki pilnowały składowiska bomb i amunicji. W czerwcu lub lipcu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego w drodze nakazu rozebrano komin krochmalni w folwarku Sokolniki, który mógł być punktem orientacyjnym dla samolotów zwiadowczych wroga. Tyle Stanisław Frączak, który pisał o historii lotniska oraz wydarzeń, które się tam rozegrały, między innymi w lokalnej prasie, która przez miejscowych była często określana jako gminiok. Tak czy inaczej, oprócz lądowiska w dzisiejszych Sokolnikach Parceli, eskadra korzystała także z lądowiska w pobliskich Skotnikach. Właśnie tam w godzinach porannych piątego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku znajdowały się trzy samoloty P Z L dwadzieścia trzy Karaś. Były to maszyny noszące numery czterdzieści cztery sto dziewięć, czterdzieści cztery sto dwadzieścia dwa oraz czterdzieści cztery sto trzydzieści dwa. Pierwszy z samolotów, czterdzieści cztery sto dziewięć, był samolotem wyprodukowanym w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku i od razu skierowanym do trzydziestej drugiej eskadry. W chwili, gdy maszyna oderwała się od nawierzchni lądowiska w Skotnikach, na jej pokładzie znajdowali się podporucznik obserwator Jan Burski, dowódca załogi, kapral pilot Henryk Rejak i kapral strzelec Kazimierz Hadyniak. Cała załoga zginęła po tym, jak polskie samoloty zostały zaatakowane przez niemieckie myśliwce Messerschmitt B F sto dziewięć albo, jeśli wierzyć dokumentacji i relacjom niemieckim, Messerschmitt B F sto dziesięć. Do tego wątku jeszcze wrócimy. Drugi samolot z numerem czterdzieści cztery sto dwadzieścia dwa również został wyprodukowany w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku i również trafił od razu do trzydziestej drugiej eskadry. Załoga samolotu składała się z porucznika obserwatora Edwarda Maliszewskiego, kaprala pilota Tadeusza Westfala oraz kaprala strzelca Józefa Nicke. No i tej załodze udało się po tym, jak zaraz po starcie zostali zaatakowani przez Messerschmitty, dociągnąć do miejscowości Piaskowice, gdzie samolot spadł na ziemię. Śmiercią lotnika polegli porucznik Maliszewski i kapral Nicke, ale kapralowi Westfalowi udało się uratować. Ciężko poparzony został odwieziony do szpitala. Najpierw to był szpital położony bliżej, później trafił do szpitala w Pińsku, gdzie zastało go wkroczenie Armii Czerwonej do Polski w dniu siedemnastego września.
Później Westphal działał jeszcze w konspiracji, gdzie posługiwał się między innymi pseudonimem Karaś, w dość czytelny sposób nawiązującym do samolotu, na którym latał w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Zdecydowanie najwięcej szczęścia podczas wydarzeń, które miały miejsce w dniu piątego września, miała załoga trzeciego Karasia. Podobnie jak dwie poprzednie maszyny, także ten samolot został wyprodukowany i dostarczony do trzydziestej drugiej Eskadry w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku. Załoga maszyny składała się z podchorążego obserwatora Szabuniewicza, podchorążego pilota Marcisza oraz kaprala strzelca Gębickiego. Lotnikom udało się uratować na spadochronach, ale samolot był stracony. Warto natomiast odnotować, że zupełnie inny skład załogi zestrzelonego Karasia podaje Mariusz Emerling, który wskazuje, że w maszynie tej znajdowali się porucznik obserwator Alfons Nowak, kapral pilot Bolesław Szczepański oraz kapral strzelec Antoni Walczak, którzy mieli wyskoczyć na spadochronach pod Puczniewem. Problem polega jednak na tym przede wszystkim, że miejscowość o tej nazwie znajduje się jakieś dwadzieścia pięć kilometrów na południowy zachód od Parzęczewa i Skotnik. Oczywiście dwadzieścia pięć kilometrów przy locie samolotem, który rozwija prędkość rzędu kilkuset kilometrów na godzinę, to co innego niż podróż samochodem, ale sam fakt, że lotnicy musieliby przelecieć nad Kucinami, które wcześniej były atakowane przez pilotów Messerschmittów, następnie minąć Las Bełdowski i zapuścić się aż do okolic Lutomierska, no dosyć jednoznacznie wskazuje, że no chyba mówimy o innej okolicy. Zresztą Niemcom też rodziły się w głowach różne pomysły, bo jeden z uczestników wspomnianego lotu po stronie niemieckiej twierdził, że celem, który był wykazany w rozkazie, było lotnisko w Dalikowie. No problem polegał na tym, że w Dalikowie nie było żadnego lotniska, jeśli już to Kuciny, gdzie stacjonowały jeszcze elementy brygady bombowej. Zresztą Niemcy dorwali tam samolot transportowy Fokker. No więc jak z perspektywy niemieckiej wyglądało starcie nad Parzęczewem? Zacytujmy jednego z lotników niemieckich, którego relację przytacza w swojej książce Mariusz Emerling. Nabieram wysokości, wznoszę się na tysiąc pięćset metrów. Daję znaki do zbiórki, aby przygotować się do kolejnych działań. Wtem, cóż to błyszczy się tam z przodu? Podejrzanie mi to wygląda. Spieszę w tamtą stronę. P Z L P dwadzieścia trzy lub P czterdzieści trzy. Polski samolot bombowy. Zbliża się po skosie w moją stronę, jest niżej. Odwracam samolot na plecy, zmniejszam gaz i zwalam się w dół.
Zupełnie wyraźnie spostrzegam na skrzydłach i usterzeniu biało-czerwone szachownice, polskie znaki rozpoznawcze. Polski obserwator zaczyna strzelać, robi to źle. Jego świetlne serie przechodzą obok. Właśnie mam go w środku celownika. Tak, jeszcze trochę. Teraz pojawia się płomień. Samolot nieprzyjaciela zaczyna się palić. Mijam go w pędzie, widząc jak ogarnięty ogniem spada na ziemię, rozbijając się na świeżo zaoranym polu. Mój radiooperator wydziera się z radości do mikrofonu. Daje mi znaki, wskazując na prawo. Druga maszyna tego samego typu nadlatuje od przodu, tuż za nim widzę jednego z naszych. Jest to podporucznik Falbusz, który otwiera ogień. Polak zapala się, spada w dół, rozbija się. Dalej, dalej. Nasze zadanie idzie doskonale. Zakręcam, gdzieś z tyłu spostrzegam jeszcze jednego P Z L. Nie, nie widzę go już. Pozostaje po nim tylko smuga ognia, a potem błysk uderzenia o ziemię. Jego pogromca, podporucznik Uhlenbeck, rozpoznał moją maszynę dowódcy eskadry i zbliżył się do mnie, aby rozpocząć zbiórkę eskadry. No dobrze, ale jak wyglądało całe starcie? Tego do końca nie wiemy, ponieważ najprawdopodobniej podczas startu albo krótko po nim trzy polskie samoloty zostały zauważone przez Niemców. Nieprzyjaciel, dla którego starcie nad Parzęczewem zakończyło się zestrzeleniem trzech polskich maszyn, mógł być zadowolony, ponieważ podczas całego lotu udało im się odnieść jeszcze kilka innych drobnych sukcesów. A teraz jeszcze ostatnia kwestia, która wymaga tutaj naświetlenia. Czy zwycięstwo to było udziałem samolotów Messerschmitt B F sto dziesięć, czy też może samolotów Messerschmitt B F sto dziewięć? Według nowszych opracowań, między innymi książki Mariusa Emmerlinga Luftwaffe nad Polską, zestrzelenia dokonały Messerschmitty B F sto dziesięć z Ceroster Gruppe siedemdziesiąt sześć, no i niemieckie myśliwce miały pochodzić dokładnie z drugiej Staffel. Zestrzelenia polskich maszyn zostały zapisane na konta Oberleutnanta Wolfganga Falka, Oberleutnanta Gustawa Uhlenbecka oraz leutnanta Helmuta Falbusza. Dlaczego zatem Polacy w starszych opracowaniach pojawiały się informacje, dlaczego Polacy mówili, że te samoloty były zestrzelone przez Messerschmitty B F sto dziewięć? No dlaczego jest aż taka pomyłka? Przecież sto dziesięć była samolotem dwusilnikowym, sto dziewięć wyglądała zupełnie inaczej. Skąd ta pomyłka? Przede wszystkim dlatego, że najprawdopodobniej nasze załogi nie spodziewały się tego ataku i były zaskoczone pojawieniem się nieprzyjacielskich samolotów myśliwskich. Ponieważ były to samoloty myśliwskie, to zazwyczaj Jeśli mówimy o niemieckich myśliwcach, mamy przed oczyma Messerschmitta B F sto dziewięć. Prawdopodobnie relacja, dokumenty dotyczące tych konkretnych wydarzeń były spisywane już w Wielkiej Brytanii albo późną jesienią tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku i wiele wskazuje na to, że po prostu doszło tutaj do pomyłki. Pomyłki, która została później powtórzona w wielu różnych opracowaniach. A dlaczego? Ano dlatego, że opierali się historycy na źródłach polskich. Źródła niemieckie były trudniej dostępne. Tak czy inaczej, dzisiaj z mojej strony to już wszystko. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał wzbudził Państwa zainteresowanie. Jeśli tak było, to zachęcam do wspierania kanału. Można to zrobić na kilka różnych sposobów. Po pierwsze, za pośrednictwem wirtualnej kawy, do której link znajduje się w opisie filmu. Po drugie, za pośrednictwem wsparcia w serwisie YouTube. Wspierający za pośrednictwem YouTube'a otrzymują różne drobne bonusy, na przykład dodatkowe filmy tylko dla wspierających, dodatkowe emotikonki i wcześniejszy dostęp do niektórych filmów. Pozdrawiam serdecznie, a zwłaszcza wspierających Gdańską Wizję, Mirka Samsela, Macieja Rozparę, Piotrka Rutę, Grabka, Kacpra Kaszlugę, Marka Szczepanowskiego, Roberta Nowosada, Mikołaja Jakuba Barskiego, Filipa Wysoczańskiego, Konrada Jeszkę, Rysia Borysia, Marcina Słabonia, Pankinsona i Heneagliego. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia się z szanownym Państwem w kolejnym materiale, który przy odrobinie szczęścia powinien pojawić się na kanale już jutro. Przeciętnie na dzień dzisiejszy Debesta i ogółem całe T. Cześć!